Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym króciutkim filmiku na temat magii, o magii, w takich trzech słowach grudniowych. Dzisiaj sobie pomyślałem, ponieważ każdy z nas w jakiś sposób rozpoczynał, każdy z nas swoją ścieżkę zawsze musiał odnaleźć. Czasami to ona odnajdywała nas i pierwsze kroki na niej stawiać. I jak to na samym początku bywa, najważniejsza zawsze była ochrona. Czy do tej pory jest jak najbardziej. Każdy próbując magii, każdy rozpoczynając swoją magiczną ścieżkę, najpierw zgłębiał tajniki ochrony. Po to, by sobie nie zaszkodzić, dodać sobie animuszu, dodać odwagi, ale też i nie zrobić problemów szerszych. No i tutaj wczoraj powiedziałem krótko o ziołach. Dzień dobry Aniu, Angeliko, Joy, witam Was serdecznie. Wczoraj powiedziałem o ziołach, ziołach grudniowych, ale to nie tylko o ziołach grudniowych. An, dzień dobry. A dzisiaj powiem Wam o pierwszej barierze ochronnej. Z jednej strony bardzo, bardzo powszedniej, codziennej, a z drugiej strony właśnie obdarowanej niebywałą mocą i siłą sprawczą. A jest to sól. I można by rzec, że przecież to takie proste, że to taka wszędobylska rzecz, sól praktycznie wszędzie jest. Tak, zgadzam się, aczkolwiek biorąc aspekt magiczny, a o takim dzisiaj chcę w kilku słowach powiedzieć, no to już mamy o wiele większe spektrum i wiele większe i głębsze rozeznanie w tymże działaniu. Czyniąc, otwierając krąg, zabezpieczając naszą przestrzeń, dodając do potraw i magicznych, i niemagicznych, sól jest nieodzowna, sól praktycznie zawsze nam towarzyszy. Od najprostszych działań, czyli od garści soli w czasie kąpieli oczyszczającej, czy to w nowiu, czy energetyzującej w pełnię, z odrobiną ziół możemy się oczyścić, możemy się wspierać, możemy polepszać swój stan i fizyczny, ale też i duchowy. Sól nazywana jest solą ziemi, bo stamtąd właśnie pochodzi i bardzo często młodzi praktykanci magii jakby dają zwieść się pozornie temu, że sól musi być wielce wyjątkowa. Wydają $1 000 000 na to, aby była niebywale wyjątkowego miejsca. Wiewióro, dzień dobry. Z jakichś źródeł po prostu wręcz niespotykanych na co dzień. No to biegnę Wam powiedzieć, że każda sól ma wielką moc czynienia. To od nas, od naszej intencji, od naszego działania tak naprawdę zależy jej moc, jaką jej nadajemy. Tutaj podam Wam kilka przykładów i kilka przypisów, ponieważ sól dzielić możemy na kilka rodzajów. I tutaj albo sól dla tak zwanych mugoli, czyli po prostu kuchenna, wykorzystywana w kuchni, ale już sól może być też i magiczną solą. I tutaj od połączenia z ziołami, z minerałami, z intencją, to wszystko zależy od nas. Wczoraj podałem Wam króciutko przepis mielonej, ucieranej w moździerzu soli z odrobiną goździków, ziela suszonych goździków. I tak wykonaną sól możemy wykorzystać. Ucieramy ją pierwszego, drugiego dnia. Utarło się mówić, że maksymalnie do szóstego dnia grudnia, ale w tych pierwszych dniach ucieramy właśnie sól z goździkami i otaczamy nasze domostwo, naszą przestrzeń tak przygotowaną solą dla ochrony, dla bezpieczeństwa. Pamiętajcie, że Sabat Światła, Jule, Boże Narodzenie to czas, kiedy granice są bardzo cienkie i naprawdę wiele różnych niebezpieczeństw czai się gdzieś w rogach i w kącikach. I aby temu zapobiec, taką sól warto właśnie przygotować. Sól możemy zrobić tak zwaną sól czarownic, sól wiedźm. Miesza się wtedy sól w równych proporcjach ze spalanym w kadzielnicach, w kominkach, tym co zostanie z drewna czy z naszych rytualnych kadzideł. Mieszamy ją w równych częściach z czarnym pieprzem. Doczytałem również takie przypisy, że ucierano czasami kamienie wiedźm. O kamieniach wiedźm również Wam poopowiadam. Kamienie wiedźm mają niebywałą moc. I tak w równych częściach soli, pieprzu, popiołu i tartego kamienia. To jest oczywiście nie we wszystkich przypisach. Te trzy składniki są główne. Oczywiście możemy je ubogacać o zioła i o wiele innych składników, które czujemy. W ten sposób mamy sól wiedźm. Sól wiedźm na ochronę, na otaczanie kręgów działań, kręgów magicznych. W połączeniu na przykład sól wiedźm, razem z suszonymi płatkami maku bardzo dobrze działa na ochronę przeciwko wampirom energetycznym, przeciwko nawiedzeń osób, duchów niezbyt fajnych, w sensie zmarłych, właśnie w granicach tych sabatów, kiedy granice zaczynają być bardzo cienkie, kiedy no rzeczywiście te odwiedziny mogą być dosyć liczne. Sól czarownic w połączeniu z suszonymi płatkami maku bardzo dobrze chroni nas przed energetycznymi wampirami. Jeżeli mamy w pobliżu kogoś bardzo negatywnego albo obawiamy się jego niezbyt fajnych intencji, również noszona w kieszonce sól z płatkami maku lub stworzenie sobie ochronnego woreczka, czerwona tkanina, czarny sznureczek właśnie z solą, z płatkami maku, do tego czarny turmalin, mamy już woreczek na ochronę. Sól konsekrowana. Sól konsekrowana i tutaj, aby mieć swoją sól konsekrowaną, są dwa rozwiązania. Albo otrzymujemy, jesteśmy rytualistami, otrzymujemy własną sól i robimy sobie rytuał. Najczęściej sól taka jest konsekrowana przez wiedźmę przewodnią, bo jest jeszcze sól egzorcyzmowana, to już jest w ogóle wyższa szkoła <laughs> jazdy magicznej, ale czyniąc w najwyższej atencji i intencji, będąc nawet początkującym magiem, możemy sobie taką konsekrowaną sól wykonać. Zapalamy wtedy świecę ołtarzową, mieszamy ziół dowolnie tak naprawdę, jak nam w duszy gra, czy to z ziołami, czy to właśnie z intencją chociażby. Pamiętajcie, że intencja jest składową działań magicznych. To, co wyszeptamy soli, to jaką intencję jej powierzymy, taką oprócz ochronnej jakby z przydziału roli soli będzie spełniać. Możemy oczywiście robić słoiczki różnego rodzaju na ochronę domostw, na ochronę auta na przykład, na wszelakie możliwości. Utarło się mówić sól w oczy i pomiotło w zęby. To jest takie hasełko na to, aby odpędzić, odżegnać, jakby zamknąć się energetycznie na jakiekolwiek spijanie z nas energii poprzez osoby negatywne, wampiry energetyczne, świadome lub nieświadome. Są rytuały, które przy użyciu soli pokażą nam możliwość jakby tych negatywnych sytuacji, które mogłyby nas spotkać lub otworzą nas na to, aby uprzedzić takowe działania. Sól egzorcyzmowana jest to już sól najwyższej rangi. Sól egzorcyzmowana powstaje albo poprzez odprawienie odpowiednich rytuałów, odpowiednie recytowanie zaklęć w odpowiednim czasie tworzona, albo przez kowen czarownic, albo poprzez modły, rytuały kościelne, sakralne. Są dwie takie opcje tak naprawdę. Taka sól jest już jakby solą na tak zwane najtrudniejsze działania. Dzięki przy pomocy takiej soli odprawiamy egzorcyzmy, najtrudniejsze działanie magiczne w kwestiach wypędzeń. Czasami są nawiedzone domy, nawiedzone zwierzęta, osoby, rzucane klątwy i tutaj ta sól ma za zadanie służyć nam do ochrony nas samych podczas takiego rytuału, ale też i ochrony miejsca czynienia. Narysowanie pentagramu lub kół kręgu ochronnego właśnie przez rozsypanie soli jak najbardziej ma nas ochronić. Połączenie utartej soli czarownic łącznie z zielem dziurawca, tak patrzę u siebie, mam i to kilka pęczków, z zielem dziurawca, z zielem szałwi na przykład teraz grudniowej i otoczenie, idąc w przeciwną stronę wskazówek zegara, otaczając cały nasz dom, czy przestrzeń, czy gospodarstwo, rozsypując ten krąg, umacniamy barierę taką przeciwko złym, negatywnym energiom, bytom, a stajemy się jakby niewidoczni. Myślę, że sól nigdy nie jest niedoceniana. Myślę, że jest to jeden z podstawowych składników magii wszelakiej. Świadomość wartości soli, szacunek do niej jest to dar naszej Matki Ziemi. Winniśmy jako osoby magiczne mieć, wiedzieć i przekazywać. Niby małe ziarenko soli, a moc niebywała. Możemy oczyszczać się, tak jak powiedziałem, czyli stosować kąpiele oczyszczające. Oczyszczamy w soli nasze przestrzenie, ochraniamy nas, nasze zwierzęta, siebie, naszych bliskich, ale również i oczyszczamy minerały, czyli nasze kamienie, oczyszczamy nasze artefakty, korzystając z różdżek, z pucharów, z kielichów, z różnych przedmiotów magicznych w czasie naszych praktyk. Ważne jest to, aby przy pełni czy przy nowiu właśnie poświęcić uwagę, chwilę na oczyszczenie ich. A jeżeli kupujecie sobie nową talię kart, na przykład tarota, czy jakieś inne karty lub minerały gdzieś na giełdach, <clears throat> w ezosklepikach, miejscach magicznych, to pomimo tego, że najczęściej te przedmioty są i tak już oczyszczane w sensie takim fizycznym, to warto jest jednak oczyścić też i pod względem energetycznym i ku temu właśnie służy ta sól. Ja osobiście kupując swoje karty tarota czy minerały, pomimo tego, że czasami artefakty różne dostajemy, kupujemy od osób, które znamy, które energią cudowną emanują, które z najwyższą atencją i intencją dla nas coś wykonują, to jednak warto takie przedmioty oczyścić przez zanurzenie w soli, poprzez zanurzenie w wodzie, takim nasyconym roztworze właśnie solnym. Zawsze powtarzam, bo ktoś się mnie już pyta nie raz, nie dwa i nie trzy, co to znaczy nasycony roztwór solny. 5 łyżek czubatych soli na szklankę wody. W ten sposób robimy najprostszy roztwór solny, nasycony i w ten sposób część minerałów możemy oczyszczać. Nie wszystkie, przypominam, lubią wodę. Tutaj trzeba roztropności i uważności. Angelit na przykład puchnie, pęcznieje w wodzie, jak fasolka może pęknąć. Turkus też nie za bardzo lubi wodę. Piryt, byśmy zrobili sobie złotą wodę. <laughs> Czemu nie? Można również magicznie wykorzystać, ale pamiętajmy o pewnych zasadach. Dobrze, kochani. Taki krótki, mały, grudniowy zlepek informacji. O soli można długo, bardzo długo opowiadać. Sól jest podstawą naszych przypraw, czy to w kuchni, ale też i pierwszą barierą ochronną w naszej magicznej praktyce. Tak więc doceniajcie, stosujcie. No i cóż, magicznego, cudownego dnia Wam życzę. Pięknie dziękuję za wysłuchanie. Dobrego popołudnia. No i do następnego razu.